Siemanko, jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Hardcora, ale przed filmem e, chciałbym wam pokazać, przypomnieć, że na rynek właśnie weszły różne zabaweczki z Minecrafta. Takie na przykład figurki, jak tutaj widzicie. Pyk, pyk, pyk. Takie różne bloczki, wszystko pokazałem ogólnie we wczorajszym e, filmie. Tak, w wczorajszym filmie macie link tutaj właśnie na adnotację, wystarczy, że klikniecie w kamerkę, to przekieruję was do tego filmu, gdzie możecie zobaczyć, gdzie takie zabaweczki kupić. Między innymi powiem wam, że link jest w opisie na merlin kropka p l oraz w Empiku i Smyku. Aktualnie lista sklepów jest powiększana. Tak informacyjnie wam mówię, żebyście wiedzieli, że jest coś takiego, jakbyście nie widzieli filmek. E, dobrze, to już przejdźmy do gry. Ja widziałem, że tam mi pig-, Pigman chodzi. Właśnie wszedł do netheru. Dziwne. <laughs> Okej, w dzisiejszym odcinku z Hardcora pójdziemy sobie do netheru. Właśnie tutaj nam kolega zapodał temat. Ja już się tutaj troszkę przygotowałem, tak już założę hełm, żeby nie było. Patrzcie, mam potkę regeneracji jakby coś i dwie potki Fire Resistance, ponieważ to mi się ekstra przyda. Mam łuk, czterdzieści siedem strzał. E, czekajcie, czekajcie, przyda mi się może jeszcze taki zapasowy kilof? Nie, mogę sobie zrobić, bo mam żelazo przy sobie. Dobra, idziemy do netheru. I od razu powiem, że już gram na wersji jeden osiem, więc może mnie coś czekać tam nowego, bo ogólnie się nie orientowałem. What the fuck? Co to tutaj za impreza? Dobra, bo ogólnie się nie orientowałem, co jest takiego nowego w jeden osiem. Oprócz królików oczywiście. To już wiadomo od dawna. Ja was tutaj pożegnam, koledzy. Na dół, papa, cześć. <laughs> I dobra. Czas się zająć naszymi kolegami blazami. Tak, potrzebuję troszkę blazów zabić. Popałeczki, popałeczki blazowe i te inne sprawy tutaj. Pamiętamy, ostatnio to wykopaliśmy. Czy nie wiem, czy to nagrywamy, gdy było kopane, nieważne. Co ten tam tańczy? Mm, okej. Zejdźmy sobie na dół. Idę na zemstę. <laughs> Bo no, ten sobie tańczy. Czemu nie? <laughs> Czekajcie, ja te skrzynie chyba wszystkie ogarnąłem. Gdzie była taka mega sieka z blazami? Gdzie wy byliście? Dobra. Twoja czaszka mi się bardzo przyda, także ja ciebie zabiję. Tak. <laughs> Dropujesz coś ciekawego? Tylko kości. Uuu! Cześć.
Hm. Ten slime był... <gasps> Diamenty! <laughs> Mam diaks. Jak to się stało, że ja tutaj nie byłem w tej skrzyni? Nie wiem, nie mam pojęcia, o, co ja, co ja zrobiłem. Nie mam pojęcia, ale... Ale mamy diaksy. To jest świetnie. Okej. Czyli tu jeszcze ktoś się czai. Tak, te główki mi się przydadzą właśnie na Witchera jakby coś. Dlatego dzisiaj będzie lepsza akcja. Szkielet, cześć! Się grzybki rozrastają, mam taką faremkę. Oż ty w dupę, Janusz! E, powolne one są, myślałem, że one są szybsze. To też mnie nie było? Jakim cudem? Nie wiem. Musiałem chyba być jakoś inaczej nastawiony. W tamtym odcinku netherowym? Nieważne. Nieważne, nieważne, nieważne. Tutaj jest ten most z największą sieką. Hello. Cześć. Stefany. A jej Blaze już tam nadciąga. Czemu wy nic nie dropicie ciekawego, co? A to niech sobie tam strzela. Tam jest ciemno, nic nie widzę. Cześć. Okej, panie spawner. Pokaż mi, co ty tutaj potrafisz. W sumie, jak tamte blazy tam są, trochę mi nie na rękę jest. Tak stać przy spawnerze jeszcze, ale okej. Okej, z jednym sobie dałem radę. A, sorry! <laughs> Padli. Alright. Fuck. Zdawało mi się, że pałeczka mu wypadła, ale chyba, chyba się zhajsowała. Kurde, ale oni mają świetny plan na ten odcinek normalnie. Aj, palę się. Dobra. Fire resistance. Palimy. O shit. Gdzieś ty mi uciekł? Łapa! Nic nie masz? Nic. Ech. Ale wy kurczę tu atakujecie ostro. O, no. O, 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 się dzieje. Jest pałeczka. A, to achievement wleciał. Daj główkę. Kurde, główki mi nie chcą dać. Hmm. Tylko wungle. Wungle, wungle. To ty, Jasiu, tutaj. Dziękuję. O, hej. Jest pałeczka. Dobrze. Dawać więcej pałek. <laughs> Ja chcę dużo pałek.
O, jesteś, cześć. O, dziękuję za pałeczkę. Dobra, są trzy pałeczki, czyli tyle, co wtedy chyba zebrałem. Tam jest duża impreza, bym się tam przeszedł. O, tu jest pałeczka, super. Sobie pochodzę tutaj, bo mogę. Mm, tutaj tylko exp. Tam strzały trzydzieści siedem. Już mają rage'a. Spoko. Siejcie mój łuk. <laughs> Kolejna pałeczka do kolekcji, dziękuję. Tutaj dalej nic nie ma. Hm. Dobra, pozbyliśmy się ich stąd. Hopsa, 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 wracajmy, wracajmy. Tam czy tutaj? Czekajcie. Bo on mnie niepokoi bardzo. Dobra, nie wydropię pałki, to lecimy na spawner. Hej, spawner! Oczyściłem sobie drogę, możesz mi tu spawnować swoich kolegów. <laughs> No, come on. Co ty, kurde, tak od razu na mnie? Ja stwierdzam, że mój łuk jest lepszy od mojego miecza. Hm. No to sobie zaraz zbiorę. No, dawajcie, dawajcie. Więcej, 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 więcej blazów. Więcej, więcej. Mi się fire resistance kończy. A wziąłem sobie tylko niestety i dwie potki. Miałem więcej, ale nie chciałem tak marnować póki co. Hmm. Coś, coś się spawnuje, czy nie? Okej. Zaraz sobie będę musiał tam podłożyć jakieś klocki. Hmm. Ale mi tu się Blaze już pojawił. Także to zaraz. O, dziękuję za pałeczkę. Miło mi. Mhm. Ciach, ciach, ciach i ciach. O, ty w dupę jeża. Skąd was tutaj tylu jest? Weźcie szybko, bo zaraz mnie spalą. Nie. A nie, okej. Okej, okej. No kurde, zostaw na chwilę ich samych, a już się spawnują gdzieś. Oj, oj. Widzę strzały. Ha, si mój łuk. Już się palę. Już nie jest fajnie. Nie chcę tego marnować przy takich randomowych y, mobkach. Pyk, dziękówka. Mm, to był jeszcze jeden. Rach. Ciebie też mogę przy okazji. Coś jeszcze? Mm, coś macie ciekawego?
Proszę mi nie wracać na górę. Hmm. Tej główki coś nie dropił. Czy nie wydropisz mi główkę? Główkę jedną. Nie rozkminiam ich. Ale tutaj to nieźle. Nieźle ich nasrało. No chodźcie tam. Zapraszam. No chodź. No chodź. Chodź, mały. Coś masz? Nic. Ech. Ech. Kto ich stworzył? O, kolejny slajmik. <laughs> Nethyrowy. O, cześć. Ciang. Chodź. Chodź. O, miecz wydropiłeś. Super elegancko. Ej, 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 ty, ty, mi, tu, ty mi tu magmo nie lataj. Kurde, ilu was tu jest? Weźcie, idźcie stąd. Nie ma bicia. Nie ma takiego bicia. Ej, mało jedzenia. Tak, wiem, nie musiałem tego jeść, ale mam spory zapas takiego jedzonka. Chodź, chodź, nie strzelaj, nie, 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 dziękuję. Tyryryum. Tak, uszkodzony Stone Sword. A nawet dwa. Dobra, jakby coś na zapas, jakby coś na zapas mam też łuki. Mam dziewięć pałeczek blazowych. Ale teraz bez lipy idzie z tym <laughs> zbrojem diaksowym. Jakbym tutaj w żelaznym to... Ej! Ej, nieładnie tak się zachowywać. Shit. Dawaj tu pałkę. I koniec gadania. Hmm. Bez lipy. <laughs> Myślałem, że będzie gorzej w tym neterze, jak, jak ostatnio, że kurczę, było hardkorowo wręcz. Kolejna pałka tylko, tylko uciekła. Ale na szczęście tu jest dojście. Okej. Cześć. Widzę, że jesteś zdenerwowany na mnie. Też bym był zdenerwowany, jak ktoś by do mnie z łuku celował. <laughs> Szczególnie na S G, jak był, byłbym w wodzie. Dobra, tu jest pałka. Ej, nie, tu nie było ostatnio. Się bałem tędy chodzić, ale okej. Luźno, luźno, luźno. Coś masz, panie? Wungiel. Hm. Tam coś jest, nie widzę. Nie, nic tam nie ma. To zwiedzamy dalej to miejsce, bo tu mi się podoba. <laughs> Ale one się spawnują tutaj. Tak na masę.
Wow. Szkielet. Szkielet, nie troluj. O, strzał już nie mam. Świetnie. Okej, no to za zaczyna się hardcore troszkę. <laughs> Cześć. <laughs> Spadłeś. Dwie strzały mi oddał. No to trzecią zebrałem. Tak, trzecią. Tak, trzymam strzały. Hmm. Nie wiem, w tym raczej... W tym raczej miejscu nic raczej nie ma. Strzały nie mogę zebrać. Tu są jeszcze jakieś przejścia. Ale to takie fejkowe. Okej. Hmm. To też fejkowe. Niech te grzybki się rozrastają. Jak będę potrzebował, to sobie przyjdę i będzie już dużo tam co stoi. Szkielet jest. Okej, szkieleć. Szkieleć! Padnę do ciebie. Nie! No, w sumie kość oddał. Uff, czternaście pałeczek Blaze'a. Jest dobry wynik. Nie wiem dlaczego się tych boję, kurde, dużych szkieletowych masterów. Bo one są mocne. Jeszcze zatruwają tak dziwnie, że nie widać ile ma się życia. To i pita. Blaze macie przesrane, jestem nieśmiertelny na wasze ciosy. No jeszcze mi oddały te pałeczki. A wy co tam? Co to za impreza na dachu? Idę do was. Ciach, ciach. A byłem tu ostatnio, się bałem też na górę wychodzić. No ale widzę, że nie było co się bać. Znaczy teraz nie ma co się bać. Wow. Wow! Uff. To było mocne. Pomylił mi się klawisz. <laughs> Ojej, prawie zginąłem. No świetnie. No dobra. Jako że nic się nie stało, ja sobie spokojnie pójdę. Na szczęście mam potkę regeneracji, która mnie uff, w jakimś stopniu uratowała. <laughs> Beczka. <laughs> Tak, szło łatwo, aż nie spadłem, nie? Wyjście jest tam. Okej, jeszcze sobie, jeszcze sobie tego Blaze'a zabiję. Opa, no chodź. A, wiedziałem, że zrobi pałkę. Uff, masakra wam powiem. Masakra, masakra. Stąd wszedłem. Zobaczcie, co tu mi... Bleh. Oprócz pałeczek Blaze'ów i kilku glowstone'ów. Troszkę. Troszkę mało zebraliśmy. No nie no, są dwa diaksy, to już trzeba pochwalić.
Muszę oblukać te skrzynie, bo one są jakieś oszukane. Lubią mi tutaj jakieś ukryte rzeczy dawać. Oj, ziomeczki! Nic nie dropicie? Was nie bije, spoko, sojusz, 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 sojusz. Nie ma bicia. Hm. E, spokojnie. Kurczak! Co tu robisz? Nie ma takiego kurczakowania w neterze. Hmm. O, podwójny portal się <laughs> zrobił. Okej. Czekajcie. Mm, nie. Nie, bo myślałem, żeby trochę to zamurować. Jakby coś, ale... Ale nie. Ale bez kitu, jak oni by mi rozwalili. Bez kitu zapalniczki, nie wiem. Jakby tam gaz strzelił, to już bym był uwięziony w neterze. To by nie było cool. To byłby fail roku. <laughs> Dobra, zjedzmy sobie to. Dobra, pałeczki odłożę. Coś mam jeszcze z neteru. Tutaj mam to. Zbędne śmiecia. No dobrze. Tu muszę sobie strzał porobić właśnie do kolejnego odcinka. Tak, jak widzicie, tak to wygląda. W dalszym ciągu moja miejscowa. Tak, prawie dzisiaj umarliśmy. Ale... Ale się udało. Dobra. Ja zakończę odcineczek. Dzięki za oglądanie. Możecie zaproponować, co zrobić w kolejnym odcinku. W komentarzach, w komentarzach, w komentarzach. A jeżeli nie wiecie, co zaproponować, to napiszcie ciasto w komentarzu. O, ciasto. Po prostu. Okej. To co? Tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym odcinku niedługo. Zostawcie like, jeżeli wam się podobało. Komentarzyk dodajcie do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, hej!